Witam bardzo serdecznie. Dzisiaj samochody, które kiedyś były mega popularne. Opel Astra w wersji kombi. No w przypadku tych ostatnich generacji już to się nazywa Sports Tourer, to również jest to auto, które sprzedawało się w milionach egzemplarzy. No dzisiaj troszeczkę tej nowej Astry na drogach jeszcze nie widać, mimo tego, że no już parę miesięcy z nami jest, ale podobno Opel właśnie odkręcił kurek i taki jeden z pierwszych egzemplarzy w Polsce mamy dzisiaj i możemy tą Astrę Kombi L porównać do poprzedniczki, czyli do Astry Kombi K. Zapraszam. Jeśli podobają Wam się nasze testy, koniecznie nas zasubskrybujcie, a jak klikniecie dzwoneczek, to żadnego z nich nie przegapicie. Zobaczcie, jak bardzo te samochody się zmieniły. Przyznam się szczerze, że ten dużo bardziej mi się podoba. Oczywiście wersja kombi jest większa od swojej poprzedniczki, poza jednym parametrem jest niższa, czyli bardziej pasuje, wpasowuje się w to, co producent nazywa Sports Tourer. Zdecydowanie bardziej sportowo ten samochód wygląda. No, nikt już nie pamięta o tym, że kiedyś Astry Kombi nazywały się Caravan. Co ciekawe, jak się nazywały Caravan, to miały chyba najbardziej sportową wersję, bo kiedyś Astra mogła być również wersją OPC. Oczywiście w K tego już nie było, w tej tego również nie będzie. Za to tutaj będziemy mieli GSE, a właściwie mamy 225-konną hybrydę plug-in, a nie takie auto dzisiaj dla Was przygotowaliśmy, bo dzisiaj mamy samochody, które pod maską mają silniki diesla. W przypadku wersji wysokoprężnych, które były naturalnym wyborem we flotach w tej poprzedniej generacji, mieliśmy na przykład taki silnik trzycylindrowego diesla o pojemności 1.5, 122 konie. W przypadku wersji z automatyczną skrzynią biegów 285 Nm, manual miał tych newtonometrów 300. Był to silnik GM-owski, który właściwie był tylko i wyłącznie w tym samochodzie. W przypadku nowego samochodu mamy diesla, który również ma pojemność 1.5, ale ma jeden więcej cylinder. Można powiedzieć, że to jest konstrukcja francuska koncernu Stellantis, 130 koni, 300 Nm. Powiedziałbym, że niezależnie od tego, jaką mamy skrzynię biegów, ale w Polsce jest to tylko i wyłącznie dostępne z automatem. Manuala w Polsce nie można zamówić. Przyspieszenie jest minimalnie lepsze, mniej więcej o 0,2 sekundy, to jest jakieś tam 10 z hakiem. Spalanie prawdopodobnie będzie bardzo podobne. My testowaliśmy ten silnik na naszej pętli pomiarowej w 308 kombi, które jest bardzo zbliżonym samochodem i spaliło nam poniżej 5 litrów na 100 km, czyli to, co podaje producent według WLTP, jest bardzo, bardzo zbliżone. Ale to, co jest ważne w samochodzie kombi, znajduje się również z tyłu i teraz do tyłu Was zapraszam.
Jeżeli chodzi o bagażnik poprzednika, mamy 540 litrów, a w tym nowym ocieramy się już o 600 litrów, bez dokładnie 3. Co ciekawe, gdybyśmy zamówili sobie wersję hybrydową, dostępne są tylko pluginy, 180 i 225 konna, ta GS, o której wspominałem. Mielibyśmy tu tylko 515 litrów, no bo oczywiście akumulatory gdzieś się muszą zmieścić, ale tak naprawdę bardzo fajny, ustawny bagażnik z podwójną podłogą, którą można sobie zainstalować niżej, z możliwością rozłożenia tylnej kanapy z tej pozycji, z siateczkami, z oświetleniem, z gniazdem 12V. No a tutaj troszeczkę biedniej, nie ma tej możliwości rozkładania w tej wersji. Nie mamy podwójnej podłogi, mamy tu jeszcze dojazdowe koło zapasowe. Także zdecydowanie, jeżeli chodzi o nowego Opla Astrę Kombi, jest progres. No proszę bardzo, jakie tu jest sprytne pokrętło do tego, żeby można sobie było wybierać, jak ma się otwierać tylna klapa. Zapraszam do wnętrza poprzedniczki. Pokażemy je, bo mimo tego, że to jest wersja kombi, to przecież nie pokazywaliśmy wnętrz najnowszej Astry w porównaniu do poprzedniczki. Zobaczcie, tak wyglądają zegary tego samochodu. One po części są zegarami wirtualnymi, no bo prędkościomierz jest wirtualny, a po części mamy normalne, klasyczne wskazówki obrotomierza. Tutaj mamy jeszcze klasyczną temperaturę cieczy chłodzącej i normalny wskaźnik paliwa. Tak wygląda kierownica z takim prostym sterowaniem. Wszystko sprawia całkiem dobre wrażenie. No oczywiście te materiały nie są topowe, ale ta góra jest miękka, taki mały ekranik, który jest ekranem dotykowym. Ale zobaczcie, panel klimatyzacji jeszcze jest klasyczny. Dźwignia zmiany tej biegów, tej dziewięciobiegowej skrzyni biegów jest taka zupełnie normalna, ale ręczny już jest elektroniczny. Jeden cup holder, takie schoweczki tutaj i taki schowek z USB. Jest taki typowy klimat Opla z tego okresu. No zdecydowanie jest to wszystko bardzo, bardzo w porządku, fajnie to wygląda, no ale oczywiście na tle tego nowego samochodu, no to tu jesteśmy w aucie przestarzałym i teraz do tego nowego samochodu Was zapraszam. No i teraz generacja L. Tutaj nie mamy już takiego pięknego przycisku do regulacji klapy, ale za to mamy fotele z atestem AGR. Zobaczcie, jakie one są ładne. To jest wyższa ze specyfikacji, która jest dostępna z dieslem, bo tak naprawdę dostępne są tylko dwie. O, tak. Jest to fabrycznie nowy samochód. Ma jeszcze folijkę na tych wszystkich pięknych wyświetlaczach. Zobaczmy, czy one się rozświetlą. Proszę bardzo. A tutaj mieliśmy taką Corsę i to A nawet na wyświetlaczu. No oczywiście to wnętrze Wam nieraz pokazywaliśmy. Dwa wielkie wyświetlacze o przekątnej 10 cali każdy. Łącznie długość ich to jest chyba 80 cm, z tego co pamiętam. No, nie ma już klasycznej klimatyzacji, ale niektóre funkcje można sterować. Jest to dużo fajniejsze niż w przypadku Peugeota, gdzie takiej możliwości nie mamy. Nie ma już klasycznego wybieraka z skrzyni biegów. Tutaj przy okazji mamy automat o 1, który ma o jedno przełożenie mniej.
Podobnie nie ma oczywiście rękawa. A tutaj mamy taki piękny schoweczek z dwoma USB. Tutaj dwa cup holdery, czyli trochę lepiej niż w tamtym samochodzie. No i jeszcze taki schowek tutaj. Materiały są zdecydowanie lepsze. Jest to samochód zdecydowanie lepiej wykonany, dużo nowocześniejszy w środku, ale obsługa nie jest tak skomplikowana jak w bratnim Peugeotie 308. Tak wyglądają środki. No nie jest to zaskoczenie, ten samochód nieraz Wam już pokazywaliśmy, ale jestem ciekaw, czy z tyłu będzie więcej miejsca. Oczywiście jest tutaj dłuższy rozstaw osi, więc teoretycznie powinno być go więcej. I teraz do tyłu Was zapraszam. Zaczynamy od Astry K, czyli od poprzedniczki, wersja kombi. No, mieszczę się tutaj bez większego problemu. Mam sporo miejsca nad głową. Nie mam podłokietnika, to ciekawostka, ale mam gniazdo USB tutaj. Nie mam nawiewów, a to jest dokładnie taka sama wersja specyfikacyjna jak tamta. Jest tutaj całkiem, całkiem przestronnie. Jestem ciekaw, czy w tamtym samochodzie będzie równie przestronnie nad głową, no bo jednak jest troszeczkę niższy od swojej poprzedniczki. No i teraz Astra L. O tak, jest tutaj więcej miejsca, jeżeli chodzi o wysokość moich kolan, bo mogę sobie rozprostować nogi w ten sposób, nie muszę siedzieć tak. Zamknijmy drzwi. No i nad głową jestem tak naprawdę, no mam tu odrobinę miejsca, jest odczuwalne to, że jest tutaj mniej tego miejsca niż w tamtym samochodzie, ale nie jest to jakaś przeszkoda. W zupełności osobie o 188 cm daje się tutaj usiąść. No, dużo tu jest jakichś takich fajnych gadżetów. Jedno USB, nawiewy. No i proszę bardzo, mamy podłokietnik z dwoma cup holderami, a do tego mamy tutaj rękaw na dłuższe przedmioty ukryte pod tą gąbeczką. No i tapicerka tych foteli zdecydowanie bardziej mi się podoba. Bardziej czuć w tym samochodzie, że no jesteśmy taki troszeczkę oczko wyżej, jeżeli chodzi o... No może to jeszcze nie jest premium, ale zdecydowanie idziemy w tym kierunku w Oplu i to jest fajne. Ciekawe, jak ten samochód będzie za parę lat wyglądał, czy tak samo będzie postrzegany jak tamten, jak poprzednik, jako takie typowe auto firmowe, no, które z prestiżem nie ma kompletnie nic wspólnego, ale zdecydowanie tutaj są przesłanki, żeby ten samochód się dużo lepiej starzał, również w środku, a nie tylko na zewnątrz. Trzycylindrowy diesel, to się często w motoryzacji nie zdarza. Troszkę słychać, jak ten silnik sobie tutaj drży, zwłaszcza w momencie, gdy odpaliłem ten samochód, on jest odpalany już z przycisku, jest takie połączenie trochę nowoczesności z tradycyjną motoryzacją, no bo trochę cyfrowe zegary, ale jednak nie. Odpalamy z przycisku, no ale jeszcze ekran komputera niewielki. Także tak, trzeba przyznać, że dobrze jest zestopniowana ta skrzynia biegów z tym silnikiem.
Bardzo ładnie sobie radzi, jeżeli chodzi o jeżdżenie. Taka płynna jazda jest tym samochodem. No kurde, zaskakująco dobrze się jedzie. To jest auto, które ma przejechane w tej chwili 60 tysięcy kilometrów, prawie 61. Także było już dosyć mocno używane i bardzo nie widać po nim tego dużego stopnia zużycia. No dobra, no może 60 tysięcy jak na warunki naszych polskich używanych samochodów to nie jest dużo, no bo zwykle te samochody mają dużo, dużo więcej. No ale jednak, no, to też jest taki przebieg, po którym już samochód może być zużyty. Tutaj wnętrze nie jest zniszczone i to jest duży plus tego auta, no ale tak naprawdę jakie to ma znaczenie dla nas, którzy wynajmujemy i leasingujemy dla Was nowe samochody. Ale faktem jest, że poprzednia generacja Opla Astry nie jest złym samochodem. No może jest straszliwie nudnym samochodem, takim, na który na pewno nikt nie zwróci uwagi na drodze, nie ma takiej możliwości. No ale jeździ bardzo przyjemnie. Ma duży bagażnik. No troszkę to zawieszenie mogłoby być takie bardziej miękkie, bo teraz kiedy jedziemy gorszą drogą wyraźnie czuć. Mocno wspomagana jest kierownica. No widać, że to jest taki samochód dla osób, które tak nie do końca lubią motoryzację, tak chyba trzeba powiedzieć. No ale też takie auto, któremu nic nie można jakby zarzucić. No, zawsze można sobie taki samochód mieć do jeżdżenia na co dzień, no bo jednak ta kombi no, sprawdzi się w wielu, wielu sytuacjach, a gdzieś tam w garażu trzymać sobie jakiś samochód na weekendy, który będzie bardziej zajawkowy. Tak, bardzo przyjemne auto. Przejedziemy sobie jeszcze próg zwalniający, zawrócimy sobie dokładnie po to, żeby nową generacją L-ką w kombi zrobić to samo. I tam trochę więcej sobie powiemy o tym, jakie są ceny Opla. No bo Astra przestała być samochodem tanim, ale prawda jest też taka, że cały rynek no, też już ma dosyć wysokie ceny. I zobaczmy teraz, jaki jest promień zawracania. No, mogło być minimalnie lepiej. Muszę sobie tutaj pojechać kawalątek do tyłu. Kamera jeszcze taka nie najwyższych lotów, nie jest to jakość HD. W nowym samochodzie też to sprawdzimy, prawdopodobnie będzie dużo lepsza jakość. No i teraz do tego nowego samochodu Was zapraszam.
Jedziemy.
No dobra, zacznijmy od tego, jak wygląda kamera cofania w przypadku tego samochodu. Oczywiście możemy sobie zmieniać widok. Tu w ogóle jest dużo kamer, dużo systemów. W tej wersji, którą jedziemy, to jest wersja Elegance. No tak naprawdę mamy już te wszystkie asystenty. Wszystkich tych asystentów, może tak trzeba powiedzieć, którzy są w stanie na przykład wykryć pieszego, które są w stanie same zahamować, a do tego Rozpoznają znaki i tym podobne historie. No, jesteśmy zdecydowanie w XXI wieku w tym samochodzie. Fajne jest to, że teraz musimy zmniejszyć nawie, bo go słychać, że można to zrobić przyciskiem, nie trzeba grzebać w ustawieniach, tak jak w Peugeotie, nie trzeba tutaj, no, trzeba by wyłączyć kamerę i tak dalej. A w przypadku Opla to zostało pozostawione w klasyczny sposób. To jest pierwsza jazda tego samochodu. Nie wiemy, czy nam się nie skończy paliwo, bo jest tutaj fabryczny stan paliwa. Auto zostało właściwie przed momentem zarejestrowane. Ale sztywniutko. Chyba muszę sobie dać nieco wyżej kierownicę, bo mi się tutaj obija o kolana. Dalej mi się obija. Może powinienem sobie trochę obniżyć siedzisko. Tutaj można samą tę część obniżyć. Proszę bardzo, jedziemy. Dźwięk diesla jest słyszalny w tym samochodzie, ale wydaje się, że jest lepiej wyciszone to auto od tamtego. No i też mamy tutaj o jeden cylinder więcej. Oj, fajnie jedzie to auto. Bardzo mi się podoba. Nie czuć tego no, takiego trochę przyciężkawego charakteru pluginów. Dużo tymi pluginami jeździliśmy. No, w przypadku tego modelu no to mamy tonę 600, jeżeli chodzi o te pluginy. Czyli już całkiem sporo tutaj, mimo tego, że silnik ma więcej cylindrów niż w poprzedniej generacji i jest dosyć ciężkim silnikiem wysokoprężnym, to czuć lekkość tego samochodu, zwłaszcza na tle tych aut, które no, często testujemy ostatnio, bo dużo aut pluginowych nam się ze Stellantisa przytrafia do testów. No i teraz zobaczmy, jak ta inna skrzynia biegów sobie radzi, bo tutaj mamy 8 przełożeń, zupełnie inny silnik. O, fajnie to jeździ. Podoba mi się. No, to jest wersja Elegance, czyli druga z możliwych, jeżeli chodzi o tę wersję nadwoziową i ten silnik. Jest jeszcze niższa, która się nazywa Business Edition, czy Business Line, jakoś tak. Ona nie ma tych wszystkich systemów takich, znaczy wszystkich, no nie ma tych najbardziej zaawansowanych systemów, które same mogą hamować i tak dalej. No, tutaj mówimy o 150 tysiącach złotych. Oczywiście jak to wygląda u nas możecie sobie zobaczyć pod filmem, bo jest link, jak wygląda kwestia finansowania tego w Carsmile. Ale generalnie ten samochód zaczyna się od nieco ponad 110 tysięcy złotych. Mamy wtedy wersję 1.2 turbo. No i tak jak widzimy floty, bo trzy takie samochody stoją za tym dealerem, od którego pożyczyliśmy ten samochód. Floty właśnie takie samochody wynajmują. No tutaj mamy 150 tysięcy, a na drugim końcu cennika mamy już prawie 210 za wersję kombi plug-in GSE z tym motorem, który łączy, no, którym jest tą hybrydą, której łączna moc układu to 225 koni. Teraz zawracamy i zobaczcie. To sobie poradziliśmy. To jest element, który w tym samochodzie został poprawiony. Nowa Astra jest mniej więcej o metr lepsza, jeżeli chodzi o zawracanie od poprzednika.
No takie dosyć sztywniutkie jest to zawieszenie. Jak przystało na nazwę Sports Tourer. No nawet jakiś dźwięk tutaj dochodzi. Ciekawe, czy jest z głośników, czy prawdziwy. Dobrze tym samochodem się jedzie. Jest troszeczkę inny vibe, jeżeli chodzi o to, co odczuwam tu za kierownicą w porównaniu z tym poprzednikiem. No tutaj czuć, że jest bardziej nowocześnie. Trochę lepiej pracuje ten silnik przez to, że ma jeden cylinder więcej. No oczywiście cena już jest dosyć kosmiczna, no bo 150 tysięcy za tego typu samochody to jest dużo, ale jak się spojrzy na konkurencję, no to jest podobnie. Realnie diesla w kompaktowym kombi, poza oczywiście produktami Stellantisa, czyli poza na przykład Peugeotem 308, no to chyba ma jeszcze tylko Volkswagen Golf. Co ciekawe, tam jest dwulitrowy diesel, co ciekawe, tam nawet można sobie zamówić wersję taką lekko uterenowioną, ona też przekracza 200 tysięcy złotych i ma napęd na 4 koła haldexowy. Tutaj oczywiście jest napęd na przód, ale no większość tych samochodów kombi kompaktowych, które są dostępne, no to jednak już silników wysokoprężnych nie ma. To jest coś, co troszeczkę odchodzi do lamusa. Jestem ciekaw, czy floty zwrócą się w kierunku tego samochodu, czy Astra Sports Tourer z dieslem ma szansę. Na pewno jest to samochód ciekawy. Świeci mi się tu jeszcze kontrolka, która mówi o tym, że auto dostosowuje sobie systemy. Trzeba przez mniej więcej 30 km pojeździć przy niskich prędkościach, wtedy te wszystkie systemy się kalibrują. Dealer tego nie robi, więc troszeczkę przypadło nam to w udziale. No i co? No mi się ten samochód dosyć podoba, ale cenę ma stosunkowo wysoką, więc pytanie, czy z taką ceną uda mu się obronić. Na pewno te wersje podstawowe, które przekraczają 100 tysięcy złotych, są ciekawą alternatywą, jeżeli szukamy samochodu kombi, takiego typowego, kompaktowego z dużym bagażnikiem, no bo 600 litrów bagażnika to już jest naprawdę spora wartość. A do tego jest to taki samochód, który no, w przypadku tej nowej Astry pewnie przez jakiś czas będzie rzucał się w oczy, ale w przyszłości można założyć, że przywykniemy do jej widoku i będzie to takie typowe auto, które jest dosyć niezauważalne wśród różnych innych samochodów. Fajne jest to, no, że jednak nie jest SUV-em, że jednak nie jest crossoverem, jest takim klasycznym segmentem, klasycznym pojazdem. To, czego w segmencie D jest coraz mniej, w segmencie kompaktowym jeszcze istnieje kompaktowe kombi, jak najbardziej dobrze się mają. No, pewnie to już nie będą miliony sprzedaży, tak jak było kiedyś z Astrami, czy nawet z Kadetami kombi kiedyś. Tu raczej będziemy szli w setki tysięcy, ale jest to no, udany samochód, mimo tego, że wiele techniki, którą tutaj znajdziecie, jest dokładnie taka sama jak we francuskich modelach, to no, też trochę Oplowi udało się zachować ten no, inny charakter. Oczywiście myślę, że głównie chodzi o to, jak to tutaj wszystko wygląda. Fajne jest to sterowanie, także bardzo przyzwoity samochód. Jeśli podobają Wam się nasze testy, koniecznie nas zasubskrybujcie, a jak klikniecie dzwoneczek, to żadnego z nich nie przegapicie.